Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Chyba nie ma na rynku wydawniczym w Polsce dłuższej i tak znanej książkowej serii jak Historyczne Bitwy. Wydawnictwo Bellona ma już na swoim koncie około trzysta pięćdziesiąt tytułów przedstawiających zarówno te bardziej, jak i te mniej znane militarne starcia od czasów starożytnych aż po współczesność. Wśród przedstawianych bitew znajduje się między innymi jedna, wokół której, zwłaszcza w czasach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, narosło wiele legend. I nie ma się temu za bardzo co dziwić, gdyż stała się ona jednym z mitów założycielskich tego państwa. Tymczasem znalazł się ktoś, kto postanowił napisać książkę konfrontującą te wszystkie legendy z rzeczywistością. I właśnie o tej pozycji Wam dziś opowiem, a będzie nią praca autorstwa doktora Kamila Anduły zatytułowana Lenino tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Akcja tej książki de facto rozpoczyna się siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wschodnią granicę broniącej się przed niemiecką agresją Rzeczypospolitej przekracza Armia Czerwona. Po pokonaniu Polski jej wschodnie ziemie zostają włączone w skład Związku Sowieckiego. Niemal niezwłocznie zaczynają się deportacje na Syberię, a oficerowie Wojska Polskiego zostają umieszczeni w obozach przejściowych w Kozielsku, Starobielsku i Ostaszkowie. Ich los jest przesądzony. Zostają oni zamordowani przez N K W D, a wydarzenia te przechodzą do historii jako zbrodnia katyńska. Spośród żołnierzy niektórym jednak udaje się uratować, a ich głównym przedstawicielem jest pułkownik Zygmunt Berling. Sytuację Polaków w Związku Sowieckim diametralnie zmienia agresja niemiecka z dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Na mocy porozumienia Sikorski-Majski zostają utworzone polskie siły zbrojne na wschodzie, podlegające legalnemu polskiemu rządowi w Londynie. Na czele tego wojska staje generał Władysław Anders. Kiedy jego armia ewakuuje się do Iranu, na rozkaz N K W D dezerteruje z niej między innymi wspomniany wcześniej Zygmunt Berling, pozostając na terenie Związku Sowieckiego. Wkrótce zmienia się sytuacja na froncie i Armia Czerwona przechodzi do kontrofensywy. Wtedy Stalin dochodzi do wniosku, że oddział złożony z polskich żołnierzy Jednak by mu się przydał. Jego utworzenie umożliwiają wydarzenia z kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wtedy to cofający się Niemcy odkrywają masowe groby w lesie katyńskim. Stalin wykorzystuje tę okazję do zerwania stosunków dyplomatycznych z rządem Władysława Sikorskiego i powołuje polską dywizję w Związku Sowieckim. Jej dowódcą zostaje nie kto inny jak awansowany do stopnia generała Zygmunt Berling. Jej formowanie idzie jednak opornie. Żołnierze, choć legitymują się polskim pochodzeniem, nierzadko pierwszy raz mają styczność z ojczystym językiem. Z kolei sowieccy instruktorzy nie znają go w ogóle, a proces szkolenia wydłuża się z powodu sukcesywnego napływu rekrutów wymagającego ciągłego powtarzania ćwiczeń. W miarę upływu wojny Niemcy radzą sobie coraz gorzej, przegrywając kluczowe starcia o Stalingrad i El Alamein. Kiedy trwa już bitwa na Łuku Kurskim, inne związki strategiczne, fronty zachodni i kaliniński, rozpoczynają bój z Wehrmachtem na terenach wschodniej Białorusi. To właśnie tam, choć jego wyszkolenie pozostawia wiele do życzenia, do walk ma zostać włączone nowo sformowane polskie wojsko nazwane Pierwszą Dywizją Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki. Jej chrzest bojowy następuje dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Rozpoczyna się bitwa, która na stałe ma zapisać się w historii Polski. Bitwa pod Lenino. Zasadniczą część tej pracy stanowi opis działań zbrojnych prowadzonych w okolicach Lenino. Innymi słowy, większość tej pozycji stanowi jedna wielka scena batalistyczna. Ci, którzy śledzą ten kanał, wiedzą, że jest to coś, za czym nie przepadam. Dlatego też trudno było mi przez tę pozycję przebrnąć. Niemniej jednak nie mogę nie docenić ogromu pracy włożonej przez Kamila Andułę w przedstawienie tej bitwy. Zwłaszcza, że została ona opisana tak dokładnie, że czytelnik może towarzyszyć walczącym żołnierzom niemal godzina po godzinie. A jak się czyta o wykonywanych przez nich manewrach, można odnieść wrażenie, że autor nie pracował na podstawie dokumentów, ale był świadkiem tych wydarzeń. Tym, co zdecydowanie umila zapoznawanie się z tą pozycją, są opisy. Nie są one co prawda tak rozbudowane jak w klasycznej beletrystyce, ale swoje zadanie wykonują. Przede wszystkim pozwalają one odbiorcy dowiedzieć się, w jakich warunkach były prowadzone działania zbrojne. A chyba nikt nie ma wątpliwości, że takie rzeczy jak ukształtowanie terenu czy aktualny stan pogody Mają znaczny wpływ na decyzje podejmowane przez dowódców, a w konsekwencji na przebieg walk. A okolice Lenino zostały przedstawione tak plastycznie, że i tu można podejrzewać, że autor opisuje to, co rzeczywiście zobaczył. Poza tym nadają one tej pracy nieco bardziej powieściowy charakter. Jako że Lenino tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy jest przede wszystkim opowieścią o bitwie będącej mitem założycielskim Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, trudno jest tu o bohaterów w klasycznym tego słowa znaczeniu. Obserwujemy tu bardziej bohaterów zbiorowych w postaci oddziałów wykonujących poszczególne manewry. Jednak spośród postaci pojawiających się na kartach tej książki, jednej rzeczywiście poświęcono trochę więcej miejsca, a jest nią dowódca pierwszej Dywizji Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki, generał Zygmunt Berling. Został on tu przedstawiony jako postać bardzo oślizgła i oportunista, który wyłącznie dzięki kolaboracji z Sowietami uratował się z Katynia, a jego zdrady dopełnia fakt dezercji z armii Andersa i jego powrót do komunistów. Czytając tego typu książki, mam do nich na ogół jeden poważny zarzut, a mianowicie brak map. Ich obecność zdecydowanie ułatwia czytanie pozycji poświęconej działaniom zbrojnym, gdyż pozwala czytelnikowi mieć większą świadomość ruchów wojsk. Przez długi czas myślałem, że będzie tak również i w tym przypadku, a jednak zostałem bardzo pozytywnie zaskoczony. Otóż Kamil Anduła zamieścił w tej pracy mapy dokładnie obrazujące to, jak przebiegała bitwa pod Lenino. Można ewentualnie mieć pretensje o to, że znajdują się one w ostatniej części książki, gdyż przynajmniej dla mnie korzystniejsze byłoby dodanie ich przy okazji omawiania konkretnych działań zbrojnych, co nie zmienia też faktu, że one tu są. Poza samą bitwą pod Lenino, Kamil Anduła przedstawia także kulisy powstania walczącej w niej polskiej dywizji. Nie ukrywam, że był to dla mnie jeden ze smutniejszych fragmentów tej książki, zwłaszcza jak się spojrzy na to, kto tworzył to wojsko. Choć większość żołnierzy stanowili Polacy, kadrę oficerską tworzyli już Sowieci, a jako że od kompetencji ważniejsza była użyteczność, większość osób wytypowanych do dowodzenia albo słabo identyfikowała się z Polską, albo miała problemy z alkoholem. Tak w ogóle to do bycia skierowanym do tej jednostki wystarczyło jedynie mieć polsko brzmiące nazwisko. Jak się weźmie to wszystko pod uwagę, można nawet dojść do wniosku, że Stalinowi musiało naprawdę zależeć na utworzeniu tej dywizji. Odbiorcy robi się smutno w jeszcze jednym momencie tej książki, a mianowicie na jej końcu.
Kamil Anduła wyszczególnia tam pewnych żołnierzy walczących w pierwszej dywizji piechoty imienia Tadeusza Kościuszki oraz to, jakie kariery robili po wojnie. Choć w ich przypadku słowo kariera należałoby wziąć w cudzysłów, gdyż stała się ona efektem zdrady. Przygnębiające było dla mnie czytanie o zajmowanych przez nich stanowiskach dowódczych oraz zwalczaniu antykomunistycznego podziemia, zwanego dziś żołnierzami wyklętymi. A czarę goryczy przelewa to, że większość z nich ostatnie lata swojego życia zdecydowała się spędzić w Związku Sowieckim, co dobitnie świadczy o tym, który kraj uważali za swoją ojczyznę. Trudno jest mi się jednoznacznie wypowiedzieć na temat Lenino tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Przede wszystkim dlatego, że nie lubię scen batalistycznych i to zdecydowanie nie ja jestem targetem tej książki. Dlatego też dość trudno było mi przez nią przebrnąć. W żadnym wypadku nie oznacza to jednak, że jest to zła książka. Zdecydowanie widać po niej, że Kamil Anduła włożył ogrom pracy zarówno w jej przygotowanie, jak i walkę z narosłymi wokół tej bitwy mitami. Ujmę to w ten sposób. To po prostu trzeba lubić. Choć mnie ta książka akurat nie porwała, jestem pewien, że fani chabeków będą nią po prostu zachwyceni. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!